Cześć, witaj na moim kanale Tarot moimi oczami. Kochani, witam Was bardzo serdecznie i cieplutko, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne ryby. I chcę Państwa zaprosić na czytanie roczne. Zobaczymy, co tutaj będzie się wydarzać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jeżeli chodzi o miłość, ponieważ lubicie takie te tematy właśnie tutaj, te uczuciowe, miłosne, postanowiłam właśnie dla każdego znaku zrobić takie te czytania, podejrzeć, zajrzeć. Będzie to krótkie czytanie. Zobaczymy, co tutaj Tarot będzie chciał przekazać, na co zwrócić uwagę. Przepiękną talią kart Tarota nową, którą dostałam od mojej stałej klientki i przepięknymi też kartami magicznych syren i delfinów. Dopytamy sobie tutaj, jaki tu będzie przekaz. Może będzie tutaj konkretny przekaz <clears throat> dla zodiakalnych ryb. Z przełożenia też zobaczymy, co Tarot będzie chciał tutaj zasugerować. Być może mm, będzie ważne coś innego niż tutaj ta sfera miłości, ale skupiamy się oczywiście na temacie miłości. Pamiętajmy też, że jest to czytanie ogólne. Zobaczmy zatem, co tutaj dla zodiakalnych ryb w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co tutaj może się wydarzyć, jakie pokażą się karty zodiakalne ryby dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. <clears throat> Popatrzmy, jak tutaj z przełożenia Tarot będzie chciał powiedzieć. Co tutaj, jakie, oj, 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 mi się tutaj, no chyba ta karta tutaj mi się pomieszały karty i tutaj o w ten sposób. Piątka denarów, ósemka buław i czwórka mieczy z przełożenia. Wydaje mi się, że Wy z czymś będziecie chciały, e, zodiakalne ryby, przyspieszyć. Zdecydowanie tutaj powiedziałabym, że ten czas dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odchodzicie od pewnych sytuacji, które Wam nie służą w sferze materii, w sferze finansów.
Będziecie chcieli uruchomić pewne systemy myślowe, które będą prowadziły Was do z piątki do dziesiątki denarów, czyli jak osiągnąć zadowolenie, satysfakcję w materii. Powiedziałabym, że nie będziecie się ociągać, że ten czas, tak z przełożenia tutaj tarot pokazuje. Wiele się może dziać, czasami możecie być też i czy zmęczone, czy będziecie potrzebowały też i odpocząć. W tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie zawsze może będziecie na tych wysokich obrotach, ale wydaje mi się, że ta ósemka buław, ona pokazuje, że zdecydowanie przejmiecie tutaj inicjatywę i no, będziecie się tutaj, powiedziałabym, sprężać co do tutaj swojej tej sfery <clears throat> materialnej, finansowej. To też będzie ważne, ale skupiamy się oczywiście na miłości i zobaczymy, co tutaj e, tarot e, będzie chciał pokazać. Być może, być może będziecie robić wszystko, żeby nie być w tym chłodzie emocjonalnym, żeby jednak no, przejąć tą inicjatywę i tak doprowadzić do pełnego zadowolenia, do szczęścia. Tutaj jeśli chodzi o tą miłość, też coś takiego może być. Zobaczmy, co tutaj właśnie w tej miłości dla zodiakalnych ryb w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jak rozkład tutaj <clears throat> pokaże. Szóstka, no pokazała się tutaj to, co z przełożenia, ta piątka pentakli, królowa buław, szóstka mieczy, dziewiątka kielichów, kochankowie. Oczywiście temat miłości będzie, będzie ważny. No i jest szóstka buław. Odnoszę takie wrażenie, że wy, zodiakalne ryby, przejmiecie inicjatywę i nie będziecie się poddawać. Będziecie zdecydowanie dążyć do satysfakcji, jeżeli jesteście w związku, w partnerstwie, gdzie coś tam no, szwankuje, kuleje, prawda, tutaj ta, ta wasza sfera, że nie, jest, nie, nie otrzymujecie tyle, ile byście mm, chcieli od partnera, partnerki, to tutaj przejmiecie tą, tą inicjatywę i wydaje mi się, tak jak z przełożenia, że nie będziecie się poddawać, będziecie, będziecie jednak e, walczyć o, o, o swoje. Wy jesteście tutaj w konkretnej energii, w królowej buław jak najbardziej. Zobaczcie, jest dziewiątka pentakli, trójka pentakli i siódemka mieczy. Kochani, ale, ale powiem Wam tak, ta siódemka mieczy, ona mi się tutaj nie podoba, ponieważ jest to karta e, ostrzeżeń. Uważajcie na ludzi w otoczeniu, z kim będziecie mieli do czynienia, ponieważ powiedziałam na początku, że wy będziecie bardziej się tutaj skupiać na pieniądzach, na materii, na pracy, to karta trójka, trójka pentakli jest kartą, kartą pracy. Ponieważ siódemka mieczy położyła się jako ostatnia, to powiedziałabym, że możecie poczuć oddech czyichś osobników, z którymi nie będziecie jak gdyby, być może ludzie otaczający was, ale nie będziecie wiedzieli, kto to jest w waszym otoczeniu, czy w waszej pracy. Ktoś może wam zazdrościć, może to być konkurencja. Wy będziecie chcieli kreować się tutaj, powiedziałabym, jak, jak najlepiej. Tutaj no, za wszelką cenę będzie zazdrość, będzie zawiść, będzie tutaj o spełnianie tych waszych marzeń, ponieważ jest dziesiątka pentakli, czyli to jest ten najwyższy poziom, prawda? Ale też będą pewne obawy, żeby nie stracić, żeby mieć, żeby zachować, prawda, to, co już sobie wypracujecie. I być może tutaj ta trójka mieczy, ona pokazuje, że też sfera ta uczuciowa, ta emocjonalna, ona może być przeciążona. Może będziecie trzymać się przeszłości. Ta przeszłość będzie jeszcze ona bardzo wpływała, to co się wydarzyło w przeszłości, wcześniej, jakieś żale, jakieś niepokoje, rozstania, odejścia. Tak jakbyście tutaj chcieli się jeszcze trzymać tej przeszłości, ale kochani, czas postawić na siebie. Wyznacie swoją wartość, jest Królowa Pentakli. Szykują Wam się jakieś, jakieś zmiany, wiele może się dziać w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pewne sytuacje będą wymagały ostatecznych już działań, żeby podjąć tutaj pewne, pewne decyzje. No tutaj powiedziałabym, że sytuacje mogą Wam się wymykać spod kontroli i pewne sprawy nie będą takie, jakie byście chcieli, odpowiednie, adekwatne do rzeczywistości. Może być pewne, pewne rozczarowanie, ale powiedziałabym, że końcówka, końcówka roku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przyniesie Wam pewną transformację i tak jakbyście poczuli pewien spokój, coś się zakończy. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powalczycie, powalczycie czy to w sferze tej miłości, będziecie chcieli pokazywać, mieć swoją tutaj rację co do partnerstwa. Będziecie chcieli tutaj no, przekazać tej, tej drugiej stronie z tym, z kim jesteście, jak to ma wyglądać, na jakich, <clears throat> na jakich zasadach, prawda? Tutaj ta współpraca, ta współpraca będzie, ale to Wy będziecie wychodzić tutaj do partnera czy partnerki, bo pytamy tutaj cały czas, zaglądamy w, no, w sferę miłości. Jakby tutaj te, ta, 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 to wasze miłosne życie miało wyglądać. Jak najbardziej są kochankowie, będzie tutaj ten, ten związek, ta relacja, ona będzie trwała, ona się nie zakończy, ona może transformować poprzez wasze, wasz wkład, jeśli chodzi o tworzenie pewnych, pewnych sytuacji. Będziecie chcieli przede wszystkim uciec od pewnych problemów, pewnych kłopotów. Szóstka mieczy, ona o tym mówi, ale kochani, powiedziałabym, że w sposób dyplomatyczny. W sposób taki dyplomatyczny będziecie wpływać na swojego partnera czy partnerkę, osiągając przy tym no, pewne zadowolenie. Ale jest jedno pewne ostrzeżenie. Uważajcie, siódemka mieczy jest to karta złodzieja, karta oszusta, karta zdrady. Może tutaj a, Czy ta zdrada fizyczna, czy pojawienie się tutaj jakiejś innej osoby w waszym, w waszym związku, nie, niekoniecznie, tylko może być tutaj jakieś, mogą być jakieś drobne kłamstewka, niedomówienia, być może czy wy, czy wasz partner nie będziecie chcieli mm, wszystkiego sobie powiedzieć do końca, czyli tutaj, ale też jest takie ostrzeżenie, uważajcie, czy na konkurencję, czy na ludzi, którzy będą wam zazdrościć, bo w pewnych momentach nie będziecie wiedzieli, z kim macie do czynienia, czy to w pracy, czy po prostu e, tym, czym się, czym się będziecie zajmować, kochani. Ale ogólnie powiedziałabym, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie rokiem sukcesów, że osiągnięć, osiągniecie pewien pułap, który pozwoli Wam zgromadzić odpowiednie środki, żeby z nich korzystać. Może nie będą to zbyt mm, wielkie pieniądze, ale kochani, tutaj będziecie bardzo operatywni, kreatywni i będziecie chcieli tutaj no, tą, tą swoją przestrzeń, e, tą, tą finansową też tutaj tworzyć <clears throat> i, i panować nad nią, ale jest ostrzeżenie. Siódemka mieczy, uważaj, co mówisz, co podpisujesz, w co wchodzisz, bo ktoś, ktoś może cię klepać po ramieniu, będąc jako przyjaciel, a ktoś może być tutaj fałszywy. To takie ostrzeżenie. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj magiczne syreny i delfiny się wypowiedzą. Kochani, przepiękna karta, przepiękna. Wypowiedz życzenie. To magiczny moment. Wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. Manifestuj sobie. Ty masz w sobie taki potencjał, wy zodiakalne ryby, wasza intuicja jest niezawodna, wy potraficie w lot wyczuć różne, różne sytuacje, ale ktoś, kto działa za zasłoną, no to musicie troszeczkę tutaj więcej czasu poświęcić na to, żeby wykryć pewne, pewne sprawy. Uważajcie, żeby was też nie okradziono, żeby nie ponieść jakichś strat w tym, w tym roku. Ale wypo-, wypowiadaj swoje życzenia. Twoje życzenia, jeżeli będziesz kreować, kreowała tą swoją przestrzeń życiową w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, To dostaniesz, to dostaniesz. To jest siła naszego umysłu. To, o czym myślimy, to przyciągniemy, kochani. To tyle, takie czytanie. Karty nie są, nie są złe, jedynie tylko tutaj to ostrzeżenie widzę. To tutaj już macie podgląd, co może się, <clears throat> co może się tutaj e, zadziać, wydarzyć w tym roku. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Kochani, dziękuję pięknie za wysłuchanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i cieplutko i do kolejnego usłyszenia.